Cześć, witam na kanale Dawid i Farming. Czekajcie, aby drzwi domknę. Właśnie wyszłem z domu, bo dostałem telefon, że już zapakowali świnie. I wziąłem, że sam sobie dowiozę. W ogóle już chleb stoi, zaraz wam wszystko pokażę, tylko wiecie, trochę się śpieszę. A poczekajcie, powiedzieli, że mam jakieś pół godziny, to pojadę wam, ponieważ była przebudowa starego podwórka letka, to trochę mniej pieniędzy jest, zaraz wam ją pokażę. Tylko gdzie tu pojechać? Fajnie jakby z tamtej strony pojechać. Ale nie chce mi się tam przez polne drogi. Dobra, tu. I tu zaraz zajadę sobie. Dzisiaj w ogóle miało być prasowanie, przetrząsanie, ale wiecie. A, bo tu jest remont drogi, faktycznie, czekajcie. Tak pojadę, jakiś remont właśnie drogi mają tu robić. Więc zobaczymy, co tam będzie. Dobra, właśnie tą bramę jeszcze może będziemy albo wymieniać, albo przestawiać tak, żeby otwierała się w drugą stronę. O, świnia wybiegła. Okej. Czekajcie, może tak sobie go zostawię. Czekajcie, może zgaszę. <coughs> Dobra. To tak, ja już wam wszystko pokazuję. Tu został tu budowany płot. O. I tu, jak widzicie, płot miał być, ale na razie nie ma, ponieważ tam będzie dobudowane gospodarstwo. Nie wiem, może jakiś kurniczek tu wepchamy czy coś. Tu wstępnie jest taka brama z PGR-u kupiona. No, taka wiadomo, aby żeby była. Komponuje się fajny to płot, mam wrażenie. O. I co? Będzie kiedyś to dobudowane. Będzie płotek gdzieś tu pewnie pod kukurydzę. A tu będzie ta łąka w tym roku. Nie wiem, czy mówiłem. A tamta łąka jedna zostanie aby na jeden sezon. Znaczy zostanie do wiosny. Na wiosnę ją skoszę. I zostanie zaagregatowana i coś zasiane. Możliwe, że kukurydza. Więc tak to mniej więcej wygląda. Taka letka przebudowa. Jeszcze wydaje mi się, że coś... A, jeszcze jest ten, ale to potem jak... Albo dobra, wiecie co, zrobię tak. Się trochę nie wiecie. To wam pokażę, ponieważ zrobiliśmy z tyłu tu pole będzie łączone. Już zostało tak naprawdę połączone.
<sighs> Czekajcie, zapomniałem, że tu nie jest tak łatwo przejść. Czyli może to już przeskoczę. O, aż ten mikrofon szturchnąłem. Ja ci nie będę szedł tu przez rów. A właśnie tu rów mówię, że nie będę iść, a tam właśnie rowu już nie ma. Nie ma kawałku rowu, zaraz wam pokażę. To Czajkowskiego trzeba zabrać, bo w końcu go ktoś jeszcze ukradnie. No, a już dawno kukurydza skoszona. Patrzcie, tu, bo tej łąki tu nie będzie. Tak samo tamtej. I tu patrzcie. Tu buraków nic nawet nie zniszczyłem. I patrzcie, jakby takie jedno pole. Chciałem, żeby to jeszcze, ale nie chciałem już tego ruszać. Tu patrzcie, będę robił i tu sobie tak przejeżdżał i będę miał cały czas jedno pole. Z góry bardzo fajnie to wygląda. Dobra, idziemy do to auta naszego. Słuchajcie, gdzie jest to auto? Dobra, jedziemy szybko, bo się trochę śpieszę, wiadomo. Prosiaki mam do odebrania, nie tylko prosiaki, to też świnie są. A właśnie ta przyczepka już stoi przygotowana, bo będziemy też te świnie przewozić. Tak szczerze nie wiem, co w dzisiejszym odcinku robić. Czy całkowicie, wiadomo, przywóz, przewóz świń itp. Czy jeszcze te prasowanie zrobić, bo nawet podprasowałem, czy przetrząsanie. Widzicie, ile rzeczy do wyboru. Więc wiadomo, jakbym chciał to wszystko zrobić, to chyba byłby odcinek na półtorej godziny. Za to wszystko muszę rozłożyć. I pewnie niektórzy pewnie sobie kiedyś już myśleli, dlaczego nie ma w końcu do odcinka z przewożeniem nasion. A tak, wiecie, chciałem. Odcinek będzie. Postaram się, żeby był, ale to będzie dopiero w zimę. No takie w zimę. Na razie po prostu czasu nie mam. Jak widzicie, no za dużo jest do roboty, a za mało czasu. A jeszcze... No może jeszcze nie do końca teraz, ale za jakieś pół miesiąca jeszcze będę musiał dla was serię szykować. Teraz powiecie, po co kolejna seria, ale wtedy już się skończy od zera pewnie. No wiadomo, na razie cel tam chyba milion powiedzieć, czy nie 2 miliony. To sobie sprawdzę, ile będzie. No jak się spodoba, to co najwyżej ale na wakacje, w lato będzie bardzo fajna seria. Nie wiem, czy aż tak. Już nawet chyba tytuł wymyśliłem sobie taki wstępny do odcinka pierwszego. I powiem tak, będzie fajnie. Czekajcie, gdzie tu się jechało do nich? Chyba dobrze jadę. No, chyba dobrze. Dobra, jedziemy. Patrzcie, wyprzedził mnie. To ja go.
Czekajcie, to chyba było tam za sklepem, jak dobrze pamiętam. Zaraz tu skręcimy. Dobra, tu jest są tory, nic się nie opuszcza, więc raczej nic nie jedzie. I tak jak pociąg jedzie. Aha, praktycznie, po co przez tory jechałem. Zaraz pociąg przyjedzie, będę musiał czekać i wiecie. Jeszcze wjechałem. Co jest? Nie mogę <laughs> na tory nie mogę wjechać. Zobaczcie, kupić sobie auto niskie. Przez tory nie przejedziecie. Dobra. Już teraz szybko jedziemy. O, tam stoją. Widać, że nikt dalej nie kupił tam waltry. Tam dwie waltry chyba stały i masy, z tego co dobrze pamiętam. Super, patrzcie, ale ja hamulec, a on aby na bok zarzuca. A, w ogóle mam DLC Gewaj i Kubotę, więc możecie napisać, jak mogę na przykład na tą serię wykorzystać. Mam mały pomysł, ale nie wiem. Mam na razie do Kuboty, tylko jeszcze nie sprawdzałem. Możliwe, że będziemy mieli traktorek nowy, taka podpowiedź. A prasa by się nawet przydała, więc albo kupimy, albo będziemy pożyczać. O, to chyba to. Czekajcie, bo tam już ktoś stoi, coś robi przy tirze, pewnie właściciel tego. Ale brudny. Czekajcie, kazali mi, żebym sobie gdzieś zaparkował samochód. Parkingu to oni tu jeszcze nie wybudowali. No to wiecie, tu są trzy słupy i handlarz zwierząt. Czekajcie, w słupa wjechałem. Dobra, ja idę się zapytać i zaraz się widzimy. No dobra, powiedzieli, że co, przed mam tym jechać. Coś tu jest, są prosiaki. Z tego co widzę, no dużo tych prosiąt, to jakaś duża. I na górze pewnie też są prosięta. No już tam nie chcę mi się sprawdzać, ale wiecie, zaufani. Więc jedziemy. To podobno jest właściciel i chcę, wiecie, jeszcze patrzeć na mana. Ile... Uhu, patrzcie, paliwa trochę mało, nie dość, że taki brudny. Trochę zniszczeń i patrzcie, ile przejechany. 321 godzin i 6 motogodzin. To są motogodziny, co nie? No, nieźle. Podobno zakupiony 3 lata temu. Dobra, to sobie jedziemy. Potem jak wyładuję, muszę wrócić. Muszę wrócić, zostawić i wziąć samochód. No, a wziąłem ze własnym dowodem, ponieważ mają taką ofertę i wtedy macie pół tysiąca taniej, więc stwierdziłem, że za taki ten dojazd to ja sobie wezmę i sam pojadę.
Może nie będę tak się rozpędzał. To wiadomo, nie moje. Jeszcze te żywe zwierzęta wiozę. W ogóle zastanawiam się, nie patrzyłem, czy na... Nie wiem, czy przypadkiem na żywe zwierzęta, na przewóz zwierząt nie trzeba mieć jakiegoś nie pozwolenia, ale jakiś... Jak w autobusie na przewożenie ludzi, wiecie, o co chodzi. Zabrakło mi tego słowa. Takie prawo jazdy, coś takiego do przewozu. Czekajcie, bo mnie trochę z drogi wyniosło. Że będę jechał tak koło 50. I tyle. No wiecie, może to jechać 83. Dałoby radę. Ale nie będę się rozpędzał. Albo dobra. Czy to się rozpędzimy, to szybciej dojedziemy. Może trochę zwolnię, albo dobra. A tu przy tym zakręcie to już jesteśmy blisko. W ogóle wam zaraz pokażę jeszcze ten chlew, aby dojedziemy. Z czego będziemy tam ładować świnie. Na razie prosiaki pójdą tam, ale normalnie by poszły do tamtego chlewu. Tylko tam coś jest problem, że tam jest na 15 świń. A więc możecie sobie przeliczyć, to jest strasznie mało. Trzecie, o tu. Chyba że ja sobie od razu, wiecie, powiem, że trochę dłużej zeszło. Teraz zapakuję prosiaki sobie, znaczy zostawię na pace i pojadę na drugą gospę i tam załaduję duże świnie, wypuszczę tam prosiaki i sobie tu przywiozę te świnie, te na przewieź. I tak to zrobię wszystko za jednym przejazdem. Łocie, ale wyszło. Tak to wszystko sobie zrobię, wiecie, za jednym razem. A tak to będę musiał kursować z tą dwukółką. Wiecie, żeby tu im nie porysować. Aha, jeszcze ta przyczepa stoi. No super. Trzecie, tu przyjazdu nie ma. No to super. Bo Boże, Merlo stoi. <laughs> No to jeszcze idealnie. O tu jak będzie droga, już się nauczę, żeby nie zastawiać. I wiecie, będą te trzy przejazdy, chociaż jeden ma być, wiecie. Może nawet ten silos. Chociaż w silosie na razie tą przyczepkę zostawimy i fajnie wygląda. Wiecie, żeby zaraz nie zleciał. Dobra. O, tam krowy są, o Boże. Dobra. To jedziemy. Tu koło domu. Czekajcie. O, teraz muszę... Słupek se chyba koło domu wywaliłem. A nie, stoi. Bo nie ma tej kolizji. Wiecie, chodzi, że takiej do przewracania. O, zobaczymy jak tam w oborze.
Czekajcie, <laughs> wiem, że nie umiem jeździć, ale wiecie. No. Staram się realnie i czasami wychodzi... A, i solar mi ostatnio. Przyjechali, zadzwoniłem, przyjechali, zamontowali mi taki solar. I wiadomo, jakiś lekki przychód będzie. Już będzie coś tam, trochę prądu do domu produkował, do obory. Wiecie, dużo to nie będzie, ale zawsze coś. Zawsze coś tam będzie. Teraz jak tam przyjechać? Dobra, jadę tędy. Tak szczerze mogłem tam jechać i na pole. Byłoby dużo szybciej, żebym był pewnie. W ogóle tamte pole dorobiliśmy, już tak wiecie, wykończyliśmy. Ostatnio wzięliśmy, narysowaliśmy jak będzie to małe pole, gdzie prawdopodobnie tam łąka już na zawsze, takie wiecie już. To było moje z jednych lepszych pól i teraz, no niestety przez budowę będzie takie jedno z najmniejszych, najgorszych pól. No wiadomo, do budowy poszły tak naprawdę te dwa pola. Te pole i tamto. Jak widzicie, tu już ta wiatka jest, co była ostatnio. Ale także, jak oni to postawili? Wiecie, nie patrzyłem, bo oni dopiero 20-30 minut temu jakoś mniej więcej pojechali. Ale patrzcie, jak park postawili. Nie wiem, dach chcą zdzierać? Już chyba zaraz zadzwonię, czy to mogę świnie wpuszczać. Powiedzieli, że jest do użytku chlew, mogę wszystko. Kamery, jak widzicie, są zamontowane przy chlewie. To wiadomo, nowy chlew, wszystko na kredyt. Wiecie, że tam nic nie uderzyć. Ja wejdę sam. Jak to wygląda? No dobra, może być tyle. I czekajcie, idziemy to rozłożyć. Wiecie, ja sobie przeskoczę póki jeszcze ten. I zobaczymy, jak tam świnki. O, prosiaczki! To z góry to nie wiem, czy tymi rękoma nie będzie trzeba wyjmować. No dobra, i co? Chyba już jest przywiezione. To ja to rozładuję i zaraz się widzimy. I właśnie wziąłem, wyładowałem świnie i mam teraz w tym chlewie na razie 38 świń. Jeszcze stamtąd będą poprzywożone. Jak widzicie, mają takie świnki. Kupiłem też sobie parę dłużej, wiadomo. Ale najwięcej jest małych. Chyba 27 to są małe. Wejdziemy se do takich małych prosiaczków i zobaczymy. Patrzcie, jakie fajne. No. Czekajcie, o tu sobie jeszcze naprzeciwko wejdę, bo będę o tak chodził. Wiadomo, o tu jeden taki mały. Też jeden. Czekajcie.
Co jest? Czy wy to widzicie? Co? Tu się tak jakby zapadają pod ziemię. Co jest? Nie wiem. Pierwszy rzut oka mi się wydawało, że to nie jest zbagowany ten chlew. Co go testowałem. O, jak widzicie, no je zamknęli. Ale tam trudno. O, młotek jakiś, co już mam. Poprzenosiłem jakieś takie. Beczkę jakąś miałem, to co przyniosłem. Ci światło może tu zapalę. O. Jakieś gumowce, wózek. Jakieś tu coś zamontowali mi. Szafkę z regałem mam, szczotkę. Takie przydatne rzeczy. A ja se tu już zamknę i pójdę tam. O, konewka. No. Domo czasami jak się poidło zepsuje czy coś, to konewka jest, to się wody im naleje. Czekajcie, coś drzwi nie chcą, coś się... O, już się naprawiło. Coś, zawiasy się w drzwiach zepsuły. No i tu taka na przykład świnka. No fajnie. Inaczej. No to dzwoniłem do nich i zapytałem się, czy mogę, że na razie nie mam zbytnio czasu, że to zawieźć i czy mogę to tu zostawić. Powiedzieli, że tak, że nie ma sprawy na razie, wiecie, nie mają co wieść. Powiedzieli jakby, żebym schował pod dach, jakby był deszcz. No i zapowiadają, ale wiecie, jakby co. I powiedziałem, że okej, schowam to, przetestujemy, czekajcie. Testujemy sobie nową wiatkę. Tą kamerę sobie taką wezmę. I teraz. Niestety, no nie mogę. Przydałby się mód na otwieranie szyby, że możemy za tą szybę się wychylić. Wiecie, jak jestem. Okej, czyli tak, tak. Chyba idzie. Dobra, jeszcze muszę trochę odbić. Okej. No, w tych lusterkach farmingowych to tak szczerze dużo nie widać. Chociaż na razie widzę, że dobrze idzie. O! Idealnie. Może trochę za bardzo pod ścianę, ale okej. Dobra, gasimy. O, fajnie wygląda. I co? Lecimy w pole. Może by te świnie. Nie, przetrząsanie to na pewno nie. Ale zrobimy sobie parę minut tego. No. Prasowania. Tyle wam pokażę. Patrzcie, teraz mam licznik bel. Będziemy sobie liczyć.
No. Dobra. O, zboże się zepsuło, czy coś nie skosiłem? No więc widzicie, co się dzieje ze zbożem, jak się nie skosi. Tu zawrócę sobie i pojedziemy teraz. Albo nie, tam przecież zostawiłem. Tam to miałem wziąć. Tu tak naprawdę robię dwa pola. Tylko że te pola... A dobra, jadę po sąsiadu na polu. Jak wiecie albo nie wiecie, jak coś mówiłem. Tam jest takie małe pole, które kupię sobie. Będzie taki ładny kwadrat. Już wam kiedyś to pokazywałem chyba na ostatnich żniwach, coś takiego jak rzepak kosiliśmy. To były jakoś ostatnie żniwa, coś takiego nazwane. Czyli koniec żniw, zakończenie żniw, coś takiego. No, teraz to aby wiecie, już prasowanie zostało. Obornik będziemy rozrzucać zaraz. Jeszcze te przetrząsać, zgrabić. W następnym odcinku będzie przetrząsanie, zgrabianie i prasowanie prawdopodobnie. No potem będzie owijanie beli i nie wiem, jakiś się coś zrobi do tego. Może orka? Kto wie. No i nie wiem, mogę wam już zdradzić. Planuję. Jeszcze miałem jedną rzecz sprawdzić, tylko o niej zapomniałem. Zobaczymy, ile ta Kubota ma koni. 168. A ile ma... No. No, już JCB jest słabszy. I powiedzcie mi, czy Ursusa mam mieć na Kubotę? No seria wtedy wiadomo, ten Ursus dla mnie jest idealny na serię, więc no szybko nie chcę się rozstawać, ale napiszcie mi. To może wymienimy na wiosnę albo na żniwa za sezon. Napiszcie mi. Na pewno to nie będzie teraz, ale go, jeżeli będziecie chcieli, go wymienię. A jak nie, to dodatkowy ciągnik, bo czasami mi brakuje, bo wiadomo, tam 60 co zrobi, z dwukółką pojedzie, ale no taki do przestawiania czy coś, no się w ogóle nie nada. No czasami jak nie wiem, jest jakaś akcja czy coś, to muszę JCB na tych kółach podpinać i coś robić. A czasami jeszcze nawet JCB jest zajęte, wiadomo. JCB poprawnie się mówi. A Ursus no nie zawsze pociągnie. Pole go z rozrzutnikiem czy coś nie wezmę. No pewnie Kuboty też nie. Ale nawet do niektórych rzeczy. No wiadomo, się nie nada. Więc napiszcie, brać Kubotę czy nie brać Kuboty. Prosiłbym. I oglądajcie dzisiaj do końca, ponieważ będzie hasło, za które dostaniecie serduszko w komentarzu. Dopiero dwie bele.
No. Dobra. No to może teraz sobie weźmiemy jeszcze szybko. Wiem, że coś, że trzymałem grę. Mało w tym sezonie prasowania, ale jeszcze dorobię prasowanie. Wiecie, to bardziej taki dodatkowy. A teraz jeszcze na odcinku chcę zrobić przewóz świń. Tylko jak te świnie tu się ładuje? I jeszcze muszę dobrze je wszystkie przewieźć. Prosiaki tak naprawdę zostają. O, to wszystko jedzie. Wiecie, tu belę sobie może przepcham. Wiecie, trochę ciężka. Może ją wezmę tako. Czekajcie. O, i dobra. No to co? Otwieram. Idziemy po kolei, aby żeby prosiaki nie wbiegły. Albo dobra, na razie otworzę to, a resztę to się zaraz weźmie. I to jeszcze to dwukółko muszę cofnąć. Dobra, tylko teraz patrzę, że mi tam, wiecie, nic nie wyleciało. I kiedyś te samce będziemy sprzedawać, bo ich parę kupiłem. No więc też będą za jakiś czas na sprzedaż. Myślę, że to jeszcze, wiecie, sezon, ale będziemy sprzedawać. Tu wiadomo, tak jak jest, tylko 15 małych to powiedzcie, jak teraz kupiłem chyba ponad 20, aż wam powiem. Aż wam powiem, ile tego kupiłem. Ile ja kupiłem tych świnek, to tu nie, tylko to jest tu. Tych małych 27 prosiaków. To wiadomo. Tam znowu jest chyba na 150, to nie będę budował, ale tu mam pomysł, że wypełnię ile się da. A po prostu wypełnię ile się da. Czekajcie, zabrakło mi słowa. A reszta po prostu zostanie, o. No, i tyle. Dobra, już. Mamy dwa załadowane. Są na przyczepce, są. Czekajcie, jeszcze niech się nie zamyka, to muszę zamknąć. I tu, no, świnie są. To chyba ten prosiak, który biegał, nie wiem. Albo dalej gdzieś se pobiegł. Czekajcie, dobra, niech będą otwarte drzwi. Wiadomo, szybko pojedziemy zrobić nawrotkę. I tam, i od razu małe przywieziemy. Wiadomo, no wszystkich nie przywieziemy, ale tam zapełnimy chlew jak najbardziej się da. O, jak szczerze, szkoda, że tam trochę dalej nie postawili tego, ponieważ miałbym fajny dojazd. O, gdzie auto jedzie, jak tam zamknięte.
No. Wiecie? O, przyjechało jak? No nie musiało naokoło. Ale tak szczerze powiem wam, że one przyjeżdżają przez to. No. Więc tak to. A i jeszcze jedna rzecz. Uważacie, że 60 powinien dodać tak z 200 motogodzin? Możecie nawet napisać, czy te 8 wam odpowie, czy te 0,8 po prostu zaczynamy będzie na koniec i w ogóle. Po prostu wszystkie maszyny zaczynały od zera. Ale teraz sobie pomyślałem, że mogłem trochę im dodać. Nie wiem, powiedzmy do John Deere'a 60, do 60 tu powiedzmy 230, tam powiedzmy do Steyera też tam ze 190. No wiadomo, można nawet... Aha, do sąsiada ja jednak świń nie wiozę. Teraz sobie przypomniałem. Sarny biegają, wyjadają trawę spod rowu. I dobra, zaraz będziemy kończyć odcinek. Przywieźliśmy te świnie. Wiadomo, poza odcinkiem to musiał przewieźć. Może, wiecie, uda się, że tamtym przewieźć sprzętem, ale fajnie mi się jeździ, tak szczerze, to 60 i dwukółką. Serio. Ja najbardziej lubiłem sobie te cielaki przewozić. Wiecie, że stwierdziłem, że ja po prostu tak one przewożę cielaki? No a potem musiałem, wiecie, krowy, ja zaraz będzie trzeba to zwozić. Parę musiałem zwieźć, bo wiadomo, wywiozłem, nie wiem po co. Tak mi się podobało jeżdżenie tą 60 i dwukółką i przewożenie tych krów. No. Ale fajne, myślę, że akcja będzie do tych budek przewożenia. Tam wiecie, to będzie działać tak, że do budek będą szły małe, a tam będą, a na tamtą oborę będą szły jałówki. Czekajcie, bo tu widzicie, że taki trochę przejazd. Te stoliki mogliby już zabrać. Tak szczerze, ich robota jest prawie zakończona, bo silos przyjeżdża gotowy. Jedynie oni muszą tam wylać posadzkę. Więc wiadomo. Silos myślę, że już w następnym odcinku zobaczycie. I myślę, że w następnym odcinku może już sprzętów nie być. Albo jeszcze będą, ale wiecie, to już tak posprzątane będzie. Jak widzicie, no patrzcie, jaki tu śmietnik pełny. Wszędzie bałagan, czekajcie. Oby się nic tu nie oberwało. I dobra. I wyładuję aby te świnie, a jeżeli w komentarzu chcesz dostać serduszko, to napisz super świnie, taki komentarz i przypnę serduszko. Albo przewóz świń, co wolisz. Dobra, tu jeszcze.
I to wszystko. Czekajcie, o. No. Więc jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Cześć!